Cześć kochani, tutaj Dominika, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy o pewnej tiktokerce, Renacie, która no mocno przesadziła ostatnio na wywiadzie. To, co ona mówiła, porażka. Porażka. Em, także tak, o tym będzie dzisiaj. Zanim przejdziemy do tego tematu, chciałam podziękować tej osobie za aktywność na moim profilu na Instagramie. Pozdrawiam Cię. I jeszcze chciałam tylko przypomnieć o, o firmie LabiLab, która e, wywołała mi między innymi te kwadratowe zdjęcia z tyłu, ale macie tam też do wyboru jakieś albumy, zdjęcia tradycyjne, kalendarze z własnymi zdjęciami, e, więc możecie wpadać na ich stronkę. Mam dla Was też kod Dominika Kuzio dziesięć na minus dziesięć procent do trzydziestego pierwszego grudnia, więc jeżeli jesteście ciekawi, to tam Was odsyłam. Ale wróćmy do Renaty. E, słuchajcie, jeśli mam być szczera, ja o niej wcześniej nie słyszałam przed tą dramą, e, więc jeżeli przez nią chciała się jakoś rozsławić, to jej wyszło, chociaż <laughs> wydaje mi się, że w sumie to nie było takie celowe, no ale głupio bardzo postąpiła. Tak czy siak ma ona ponad pięćset tysięcy followersów na Instagramie, a na TikToku jakoś trzynaście milionów ponad, więc naprawdę sporo. Nie wiem, jak to się stało w takim razie, że o niej nigdy nie słyszałam, ale dajcie znać, czy Wy o niej słyszeliście. Tak czy siak ona pochodzi z Rosji, także ten wywiad konkretny, o którym będę mówić, był w języku rosyjskim i tam właśnie dziennikarka spytała ją, jak to się stało, że tam zaczęła chodzić na randki, czy tam e, zaczęła mieć chłopaków, no i e, tam odpowiedziała <laughs> Renata na to. O, nie wiem, po prostu przez długi czas nie uprawiałam, z, hmm, nie kochałam się e, z, z nimi. Ja podróżowałam przez rok i tam byli tylko czarni, brzydcy mężczyźni. Tak powiedziała, to był cytat. Jak można coś takiego w ogóle powiedzieć na wywiadzie, w ogóle, nawet w rozmowie z kimkolwiek? Porażka. Zwróćcie też uwagę na reakcję dziennikarki. Na to jest e, załamana. <laughs> I, I widać, że po prostu aż wstydzi się chyba za tą Renatę. Plus ten śmiech Renaty, ona jest taka, myślę, że jest taka śmieszna naprawdę i tak samo ludzie pisali, że tylko ona tu się śmieje. Come on, ta dziennikarka jest zażenowana. No totalnie. Na szczęście Renata dość szybko zareagowała na to wszystko i napisała story na story. Cześć wszystkim, zrobiłabym live'a, żeby odnieść się do tej sytuacji, ale mój angielski nie jest zbyt dobry, a to jest wrażliwy temat, więc nie chciałabym powiedzieć czegoś niepoprawnie. Jednakże ten, kto przetłumaczył ten wywiad, zrobił słabą robotę. Po rosyjsku z dobrym kontekstem mówiłam, że byłam opuszczona w obcym państwie, otoczona obcymi ludźmi.
Daleko od domu. Nie powiedziałam, że ktoś był brzydki, ani nie wspomniałam o ludziach z konkretnej, konkretnej rasy. Jako ktoś, kto uciekł z Rosji szukając domu wolnego od homofobii i rasizmu, to takie przygnębiające widzieć w internecie coś tak dziwacznego na mój temat i mam nadzieję, że ktokolwiek to zrobił, zrozumie, w jakim jest błędzie. Okazuje się, że skłamała. Sami zobaczcie te komentarze, bo od razu zajrzałam do komentarzy. Ja nie znam rosyjskiego, ale widocznie ci ludzie znają, napisali bye. Czy ona nie wie, że ludzie mówią po rosyjsku? Kochani, wiem, co powiedziałaś. Ludzie, którzy mówią po rosyjsku, twierdzą, że ona kłamie. Tłumaczenie było poprawne. Bronicie złych ludzi i dajecie im platformę. To, że ludzie są ładni, nie oznacza, że mogą robić i mówić, co im się podoba. Jakby tego było mało, wypłynęło do sieci kolejne zdjęcie Renaty w takim właśnie pióropuszu. Została oskarżona o przywłaszczanie kultury Indian, mimo że do niej nie należy i że to jest nie na miejscu. No i tam znowu ludzie pisali, czego ta dziewczyna nie zrobiła. E, <laughs> nigdy jej nie lubiłem. E, no i już ta sytuacja nabrała takich rozmiarów, że Renata stwierdziła, że dobra, to story nie starczy, nagram coś na TikToka, gdzie mam więcej wyświetleń, więcej w ogóle followersów, więc do, wie-, do wie-, większej ilości ludzi to dotrze. I odniosła się właśnie tam do tej sprawy ponownie. Także tam mówi, że ciężko jej powiedzieć, co myśli, bo nie mówi tak dobrze po angielsku, że też nie ma mimo wszystko wymówek na to, co powiedziała, chociaż przed chwilą to, co powiedziała, to były trochę wymówki. I tak samo to, co następnie powiedziała, też to były wymówki. No ale mówi, że nie ma wymówek i że sarkastycznie to zrobiła. Też nie rozumiem, jak można sarkastycznie powiedzieć, nie wiem, N-word, albo że ktoś jest brzydki i jeszcze z powodu rasy. No, no po prostu tak się nie robi. Dalej mówi, że nie chciała zranić nikogo, że nie powinna była tego mówić, że źle zrobiła, że wie o tym. Przeprosiła tych, których skrzywdziła. Także tutaj plus, przynajmniej to tyle <laughs> zrobiła. Tutaj postanowiła przyznać się do błędu. I mówi, że też wie, jak to jest być obrażaną z powodu narodowości, bo jest z mniejszości narodowej z Tatarów i mówi, że jako właśnie um, Tatar spotkała się w Rosji też właśnie z rasizmem. Z tego też powodu uciekła stamtąd. Mówi też, że nie ma dwudziestu trzech lat, jak inni myślą, ma osiemnaście. Rzeczywiście wygląda, jakby miała trochę więcej, więc nie dziwię się, ale tak, ma osiemnaście. Jeśli chodzi o tą właśnie zdjęcie z tradycyjną suknią, sukienką, to mówi, że w Rosji nie byli po prostu edukowani na ten temat i na temat właśnie kulturowego zawłaszczania, więc nie wiedziała, że to jest złe w danym momencie.
I że teraz jej przyjaciele ją uczą w tej kwestii i że po, po, ponownie przeprasza wszystkich, których tam skrzywdziła, wie, że popełniła wiele błędów i, i że codziennie uczy się, by być lepszą wersją siebie. Także no, tyle, jeśli chodzi o jej TikToka. Ale potem <laughs> było jeszcze gorzej, bo kolejne nagranie z wywiadu wpadło do sieci. Tym razem dotyczyło ono fat shamingu. To jej zarzucono, dlatego że mówiła ona na tym wywiadzie, ponieważ mówiła ona na wywiadzie, wywiadzie a propos pewnej sytuacji, w której ktoś zarzucił jej, jakaś kobieta, że nie powinna, nie wiem, wstawiać zdjęć w bieliźnie czy coś takiego. No i ona na to, że tamta kobieta powiedziała, że moja bielizna jest o wiele droższa od twojej, ale to nie oznacza, że będę ją wszystkim pokazywać. No i na to Renata, że no i ona była taka gruba, że jakbym miała jej ciało, to też bym się nie pokazywała. I tutaj ta dziennikarka mówiła takie, to jest fat shaming. Totalnie niemiłe, więc co, na ten temat też nie wiedziała Renata, że to jest złe. Come on, jakby trochę już tutaj przesada. Nie ma wstydu. Jeszcze na TikToku znalazłam taki filmik. Okazuje się, że bardzo możliwe, że Renata kupuje sobie followersów. Także też e, nieciekawie. I że była w The Hype House, w ogóle też coś się tam wyczaił na filmiku y, Jacka Wrighta. Co ona tam robi, nie mam pojęcia, ale widocznie się tak z nimi zakolegowała, że aż Thomas Petru nagrał o niej filmik i mówił w nim, że ludzie popełniają błędy i się uczą, że on ją uczy, co powinna mówić, a czego nie powinna, że dopiero przyjechała do U S A, że to wszystko dla niej nowe, że ludzie nawet nie chcą dać jej szansy, od razu cancelled mówią, że jest e, i że nawet nie spróbują jej zrozumieć, że niektórzy myślą, że wszędzie świat jest taki sam, jak w miejscu, gdzie mieszkają. E, <laughs> I aż ludzie się śmiali, że co, on przygotowuje nas do ogłoszenia, że będzie w The Hype House? Kto wie, kto wie w sumie, zobaczymy. Najśmieszniejsze jest to, że jeszcze zaczęto ją e, łączyć, jakoś shipować z Vinnie Hackerem, który nie ma z nią nic totalnie wspólnego. I tak, i na live'ie aż jak grał tam w jakąś grę, to tak się wkurzył. Tak się wkurzył. Przeklinał trochę, ale też właśnie powiedział, żeby go nie shipowali już z nią, że nigdy nic z nią nie robił, że nawet się z nią nie spotkał nigdy, więc żeby przestali, że nawet nie może sobie spokojnie pograć w grę, bo ludzie takie komentarze piszą, więc tak, był wkurzony. Dalej mamy Bryce'a, mały jest dram bez Bryce'a, więc i tu musiał się <laughs> pojawić. Na filmiku na YouTubie też zamieścił fragment z Renatą, gdzie najpierw tam mówił, że nie wie, czy powinniśmy ją nagrać, bo jest przecież cancelled. Ale na to ten operator kamery mówi, że będziecie pasować. No bo jak wiadomo, Bryce też wiele razy był po prostu cancelled i też bardzo jest kontrowersyjny, więc tak to wygląda. No i tam Bryce mówi do Renaty, że wygląda lepiej niż na zdjęciach. O, i, i Renata no także mm, zaczęła się śmiać. No i potem tam jeszcze powiedział do niej, czy pójdziemy na randkę, nauczę cię angielskiego. No i tutaj ona hmm, już się zaczęła zastanawiać, no i wiecie, niby taki śmieszny, no ale specjalnie ją tam dał do filmiku, żeby pewnie podbić wyświetlenia i pewnie mu się udało. I, i tak, i jeszcze jak to ja wyszłam oczywiście na Instagrama Renaty, żeby sprawdzić komentarze. <laughs> Najciekawsza sekcja w social mediach i tam ludzie, no możecie się domyślić, domyśleć, co pisali. Mam swój popcorn gotowy na komentarze. No niczym ja po prostu też zawsze w komentarze wchodzę, żeby zobaczyć, czy inni ludzie myślą podobnie do mnie. Ale to jest ta sytuacja, dajcie znać, co wy o niej myślicie. Jestem bardzo ciekawa, więc w komentarzach możecie powiedzieć o swojej opinii. Tak samo o tym, co chcecie widzieć na tym kanale, jakiś filmik, jakieś sugestie. Na pewno przeczytam te komentarze, więc będę wdzięczna. I tak, ja Wam życzę miłego dnia. Jeśli filmik Wam się spodobał, więc co robić. A tak to mój Instagram znajduje się oczywiście w opisie. I co? Żegnam się z Wami. Do następnego filmiku. Życzę Wam oczywiście miłego dnia. Pa, pa!